Punktualnie 18:30, Izabela Śledź, witam Państwa. Zaczynamy panoramę lubelską. W gotowości już się szkolą. Skutki zimy, uwaga na drogach. Honorowi krwiodawcy docenieni. Są już w gotowości. Dziś szef MON Władysław Kosiniak-Kamysz zainaugurował pilotażowy program powszechnych szkoleń obronnych w gotowości. W 2 tygodnie zgłosiło się do niego 18 tysięcy osób. To szkolenia prowadzone przez wojsko dla osób cywilnych, które nie są żołnierzami. Dziś pierwsze takie szkolenia odbyły się m.in. w Zamościu czy Białej Podlaskiej.
Szkolenia w ramach pilotażowego programu w gotowości przygotowane zostały z myślą o cywilach. W Białej Podlaskiej organizowane są przez 19. Nadbużańską Brygadę Obrony Terytorialnej. Zajęcia prowadzą żołnierze 193. Batalionu Obrony Pogranicza.
My, żołnierze, chcemy się dzielić naszymi umiejętnościami i przede wszystkim wiedzą związaną z powszechnie pojętą odpornością. I na tym polega to szkolenie w czterech generalnie najważniejszych obszarach, czyli bezpieczeństwa, cyberprzestrzeni, medycznym i przetrwania. Realizujemy to szkolenie w trzech naszych batalionach, w 191. Batalionie w Woli Kruskiej, w Chełmie. Realizujemy to przedsięwzięcie także w Poturzynie i tutaj właśnie w Białej Podlaskiej.
Szkolenie odbywa się na terenie jednostki wojskowej. Instruktorami są żołnierze z dużym doświadczeniem, którzy na co dzień szkolą wojskowych. Uczestniczą osoby, które z wojskiem nie miały dotąd wiele wspólnego.
Dzisiejszy kurs był pod tematem bezpieczeństwo. Myślę, że temat wszystkich nas interesujący w każdym zakresie, nie tylko tym stricte wojennym, bo wojsko prowadzi, ale takim przy zagrożeniach powodzi, kataklizmów, więc temat bardzo ciekawy, inspirujący. Myślę, że każdy coś z niego może wyciągnąć i dla każdego potrzebny.
Uczestnicy zgłaszają się poprzez aplikację mObywatel. Zaplanowano część praktyczną i teoretyczną, jednak charakter tych szkoleń różni się od typowego wojskowego szkolenia. Uczestnicy nie mają styku z bronią.
Ta wiedza i te umiejętności, które mają nasi żołnierze, na pewno ma pomóc wszystkim naszym obywatelom w przestrzeni naszego codziennego życia. A to nie tylko wojsko, a przede wszystkim odporność i gotowość do reagowania w różnych sytuacjach. W sytuacjach zagrożenia kryzysowego, w sytuacjach zagrożenia w innych sytuacjach, które na pewno oby się nie wydarzyły.
W sali szkoleniowej znalazły się również osoby na co dzień związane z wojskiem i edukacją.
Żołnierzem się jest, a nie bywa, a żołnierz musi się cały czas szkolić. Nie ma tak, że Coś już tam wiedzę i udawać, że jest się alfą i omegą. Są wyzwania i tym wyzwaniom trzeba sprostać, a czas płynie, więc też i postęp techniczny, i nowe techniki, i nowe działania.
Udział w pierwszym dniu szkolenia w 130 jednostkach w całej Polsce zadeklarowało kilkanaście tysięcy osób. Kolejne edycje szkoleń są już planowane. W Lubelskiem szkolenia prowadzą m.in. instruktorzy Lubelskiej Brygady WOT, żołnierze, ratownicy medyczni, pedagodzy i specjaliści cyberbezpieczeństwa.
Atak zimy na Lubelszczyźnie i są skutki. Połamane drzewa i trudne warunki na drogach, zwłaszcza na południu naszego regionu. Do końca weekendu lepiej nie będzie, szczególnie właśnie w południowej części Lubelszczyzny i tam może intensywnie padać śnieg. Od wczoraj doszło niestety do kilku wypadków. Aleksander Brudziński.
Do groźnie wyglądającego wypadku doszło dziś chwilę przed południem na drodze krajowej numer 12. Auto dostawcze, kierowca tego właśnie auta próbował przejechać przez ruchliwe skrzyżowanie w miejscowości Stróża Kolonia. Niestety po pierwsze nie zauważył jadącego od strony Chełma innego pojazdu, po drugie nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu. W wyniku tego zdarzenia samochód dostawczy wywrócił się na bok. Znacznemu uszkodzeniu uległ także drugi pojazd. Jedna osoba została przetransportowana do szpitala. To niestety nie jedyne zdarzenie w województwie lubelskim, które dziś miało miejsce. To w związku z trudnymi warunkami atmosferycznymi. Między innymi nad ranem w miejscowości Łopiennik Nadrzeczny kilkanaście aut ciężarowych stało na poboczu jezdni, nie mogąc wjechać pod duży podjazd właśnie ze względu na trudne warunki na drogach. Także dziś samochód ciężarowy w Stołpiu, również na drodze krajowej numer 12, zderzył się z innym samochodem osobowym.
W takich warunkach szczególnie ważne jest, aby dostosować prędkość do warunków panujących na drodze. Aura nie sprzyja kierowcom, lecz mamy zimę, wiadomo. Jeśli będziemy dostosowywać tą prędkość, zwracać szczególną uwagę na to, co dzieje się wokół nas na drodze, to nie będzie dochodziło do takich zdarzeń drogowych. Droga hamowania pojazdu jest wydłużona, w związku z tym zalecamy i apelujemy do kierowców, aby utrzymywali odstęp od poprzedzającego pojazdu, gdyż wiadomo, możemy doprowadzić tym łatwo do zdarzenia drogowego.
Dołączamy się do apelu policji i przypominamy, by zachować podstawowe zasady bezpieczeństwa na drogach, choć o tej porze roku nikogo nie powinny dziwić także intensywne opady śniegu. Te wystąpią także najbliższej nocy, między innymi w powiatach na południe i południowy wschód województwa lubelskiego, w okolicach Zamościa, Krasnego Stawu, ale także Opola Lubelskiego. W ciągu najbliższych godzin może spaść nawet kilkanaście centymetrów białego puchu.
Kilkadziesiąt osób ewakuowanych, wszystkie służby postawione w stan najwyższej gotowości. Choć to tylko ćwiczenia o kryptonimie Ustawka, odzwierciedlały realne zagrożenie, do którego może dojść na kolei. Zobaczmy, jak przebiegały ćwiczenia i jakie wnioski udało się wyciągnąć.
Pseudokibice wszczynają awanturę w jadącym pociągu. Skład gwałtownie się zatrzymuje. Do wagonów wchodzą uzbrojeni sokiści, tłumiąc awanturników. Choć wszyscy weszli dziś w swoje role aktorskie, taki scenariusz jest jak najbardziej realny.
Naszym zadaniem było na początku sprawdzenie, zabezpieczenie wagonów, zanim dopiero wejdą do niego ratownicy, aby było bezpiecznie.
Ćwiczenia były wyzwaniem. Po pierwsze, dojazd służb do infrastruktury kolejowej jest utrudniony. Po drugie, ewakuacja rannych w takich warunkach.
Jest ciasno, są przedziały, jest trudność w ewakuacji z dostępem do pacjenta. Nowe procedury kolejowe dla nas, Straż Ochrony Kolei, współpraca ze Strażą Pożarną, z dyspozytornią medyczną.
Gdy nagle zatrzymuje się skład kolejowy, ratownicy medyczni mogą spodziewać się wszystkiego.
Są to rany cięte, rany szarpane, wszelkiego rodzaju rany tłuczone, ponieważ tutaj mieliśmy do czynienia z gwałtownym zatrzymaniem się pociągu, jak i również agresorami w środku, którzy używali ostrych narzędzi wobec osób trzecich.
Dlatego tak ważna jest koordynacja służb. W tej symulacji wzięli udział ratownicy z Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego, strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej i Służba Ochrony Kolei, a także setka ucharakteryzowanych pozorantów, m.in. studentów kierunków medycznych oraz uczniów szkół podstawowych. Pierwsze wnioski?
Łączność przede wszystkim, czyli ta komunikacja, znajomość naszych procedur, czyli każdy powinien, który bierze udział w takim zdarzeniu, każda służba powinna mniej więcej orientować się w swoich własnych procedurach, wiedzieć, my to nazywamy siły i środki, czyli wiedzieć, na co możemy liczyć ze strony Straży Ochrony Kolei, wiedzieć, na co możemy liczyć ze strony Straży Pożarnej, znać nasze własne możliwości.
Zdarzenie kolejowe może się wydarzyć w każdym miejscu, gdzie tego dojazdu nie będzie. Z punktu strażackiego mogę tylko tyle powiedzieć, że no jest to ciężka praca, bo praca fizyczna, czyli noszenie, przenoszenie do punktu medycznego, do karetki.
Te siły i środki, czyli zapewnienie odpowiedniej liczby, to klucz dla skutecznej akcji ratunkowej. Poszkodowani już w pociągu mieli pierwszy kontakt z medykami. Na torach czekali, by przejść przez tak zwaną bramę, czyli triaż. Ratownikom wystarczy kilka pytań, by wiedzieć, jak pomóc rannym.
0301 Kam Grygowa.
Autobus zadysponowano z relacji Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji, będzie na miejscu za około 10 minut.
Gdy staniemy w obliczu realnego zagrożenia w trakcie podróży koleją, warto wiedzieć, do kogo wykonać pierwszy telefon.
Oprócz tego, że jest ten ogólnopolski telefon alarmowy 112, to mamy także wewnętrzny numer kolejowy 474 0000, na który właśnie takie informacje są zgłaszane.
Ćwiczenia o kryptonimie Ustawka były przygotowywane przez blisko pół roku. Organizatorzy zastrzegają, że nie są odpowiedzią na ostatnie zdarzenia związane z aktami dywersji na kolei. Aleksander Brudziński, Panorama Lubelska.
Krwiodawcy świętują, dzielą się tym, co najcenniejsze, a dziś otrzymali odznaki zasłużone dla zdrowia narodu. To osoby, które w swoim życiu oddały przynajmniej 20 litrów krwi. A w tym roku świętujemy 90-lecie polskiego krwiodawstwa, a dzisiaj w Lublinie Dni Honorowego Krwiodawstwa PCK. Michał Hetman.
Mariusz Tatarczak krew oddaje od 13 lat.
Co pana skłoniło, żeby zacząć oddawać?
Zakład pracy, w którym pracuję, akurat mi pasuje, bo jest za to są dni wolne. Także to jest dla mnie bardzo fajne.
Motywacja dobra jak każda inna, liczy się efekt, a efektem są te medale, które można przeliczyć na co najmniej 2000 litrów krwi. To tak jakby tylko ci uhonorowani napełnili zbiornik na deszczówkę.
Ta krew jest tak potrzebna, bo przecież rozwój medycyny jest tak duży, że praktycznie przy każdym zabiegu, przy każdej operacji potrzebna jest ta krew, niezbędna jest ta krew, a póki co żadnego zamiennika nie wyprodukowano.
Każda oddana krew pełna to możliwość wyprodukowania krwinek czerwonych, osocza i płytek. Więc trzem osobom możemy ratować życie dzięki jednej donacji krwi pełnej. No i oczywiście nie umniejszamy tu absolutnie niczego tym dawcom, którzy oddają składniki krwi, czyli osocze, z którego produkowane są niezwykle cenne składniki, na przykład czynniki krzepnięcia.
Historia donacji sięga w Polsce 90 lat. Zawsze wymagała osób zaangażowanych. Łatwiej pozyskać 10 donatorów niż jednego organizatora donacji, podkreślają władze Polskiego Czerwonego Krzyża.
Wszyscy dzisiaj pędzimy, nie mamy tyle czasu, ile byśmy pewnie chcieli, a tu trzeba się jeszcze zaangażować, poświęcić swój czas, swoje umiejętności, swoją wiedzę. Natomiast cieszymy się, że znajdują się tacy ludzie, którzy to z sercem robią.
Oni nie dostają za to żadnej gratyfikacji finansowej. Robią to z potrzeby serca i przekonują znajomych, że warto.
Największym wyzwaniem jest przekonanie osób, które są trudne do przekonania, dlatego że ci, którzy już raz byli, idą często później sami. Natomiast Oni też często zabierają za sobą osoby, które pierwszy raz krwi nie oddawały i właśnie o tych musimy najbardziej intensywnie walczyć, żeby oni się odważyli, bo tak naprawdę nie jest to nic strasznego.
Specyfika pracy wzmacnia świadomość wagi każdej donacji.
Bardzo wielu strażaków, zarówno Państwowej Straży Pożarnej, ale również, a może nawet przede wszystkim Ochotniczych Straży Pożarnych jest krwiodawcami. Są kluby krwiodawców, czy to przy komendach Państwowej Straży, czy jednostek ochotniczych. Jest bardzo wiele różnego rodzaju inicjatyw w tym zakresie.
Te inicjatywy przekładają się na konkretne dane. Tylko w Lubelskiem działa ponad 30 klubów honorowych dawców krwi Polskiego Czerwonego Krzyża, odpowiedzialnych za setki terenowych zbiórek, które przynoszą tysiące litrów leku, którego wciąż nie da się wyprodukować. Michał Hetman, Panorama Lubelska.
Dotyka nawet co siódmą kobietę w Polsce, ale przez lata wydawała się bagatelizowana. Endometrioza. Na jej temat debatowali eksperci podczas trzeciego lubelskiego Forum Endometriozy. A w Lublinie działa jeden z 8 ośrodków w Polsce, które leczą kompleksowo pacjentki z tą właśnie chorobą. Maja Matyjaszek.
Trzeba mieć w sobie trochę optymizmu i przede wszystkim bardzo dużo chęci, tak, żeby walczyć z tą chorobą. Tak jak z każdymi innymi dolegliwościami.
Podkreśla pani Magdalena, która sama choruje od 20 lat. Endometrioza wymaga planu na całe życie. To choroba przewlekła.
Takie pacjentki wymagają podejścia holistycznego, więc oprócz leczenia operacyjnego i farmakologicznego zachęcamy je zawsze do stosowania odpowiedniej diety przeciwzapalnej, a także wszelkiego rodzaju form wsparcia psychologicznego i fizjoterapii, rehabilitacji, terapii ruchem.
Mechanizmy powstawania endometriozy wciąż nie są do końca znane, ale pewne jest, że kobiety nią dotknięte zmagają się często z gorszą jakością życia w różnych aspektach.
Komórki, które powinny fizjologicznie występować w jamie macicy, zaczynają pojawiać się w innych lokalizacjach, najczęściej w obrębie miednicy mniejszej, co pociąga za sobą szereg dolegliwości. Przede wszystkim są to dolegliwości bólowe, ale też problemy z płodnością.
Przyczyną dolegliwości bólowych jest obecność endometriozy, ale niestety to wywołuje wtórne efekty, ponieważ przewlekły ból, który pojawia się przy większości aktów współżycia seksualnego, może dawać konsekwencje w postaci spadku pożądania seksualnego i braku chęci współżycia.
Nie u każdej pacjentki niezbędna jest operacja.
Około 10 do 20% pacjentek wymaga leczenia operacyjnego, natomiast większość pacjentek dobrze reaguje na leczenie farmakologiczne.
Co ważne, choroba nie przekreśla też szans na macierzyństwo.
Jeżeli jest odpowiednio wcześnie wdrożone leczenie, to te pacjentki naprawdę mają szansę na uzyskanie ciąży. Mówimy, że mniej więcej co szósta kobieta w wieku reprodukcyjnym starająca się o ciążę może mieć endometriozę.
I z drugiej strony około 40% pacjentek z niepłodnością ma rozpoznaną endometriozę.
Ta wiedza nie tylko ma uspokajać, ale przede wszystkim uświadomić i zachęcić panie do działania. Forum to inicjatywa, w której wszystkie zainteresowane uczestniczą bezpłatnie. Mogą też zadawać pytania i dzielić się swoimi historiami. W Szpitalu Wojskowym w Lublinie działa jeden z 8 wyspecjalizowanych ośrodków w Polsce zajmujących się endometriozą w sposób kompleksowy. Powstał 6 lat temu.
To jest Panorama Lubelska. Zobaczmy, co jeszcze u nas. Święto Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży. Wielkie Borowce w Tomaszowie. Notariusze z całej Polski udzielali dziś bezpłatnych porad. 16. edycja Dnia Otwartego Notariatu odbywała się osobiście, telefonicznie, ale także w sieci. Cel? Rozwiązania problemów osób, które się zgłosiły i uświadomienie wszystkim, notariusz jest niezbędny, jeśli chcemy bezpiecznie sprzedać mieszkanie czy uczciwie podzielić spadek.
Sprzedaż mieszkania to transakcja, która musi być opłacalna finansowo i klarowna prawnie. Niektórzy obawiają się, czy na pewno dostaną od kupca pieniądze? Przecież prawo własności przechodzi w momencie złożenia podpisu na akcie notarialnym.
Prawo podsuwa taką instytucję jak depozyt notarialny, czyli przekonałem tego pana do tego, żeby namówił kupującego, aby wpłacił pieniądze na rachunek depozytowy notariusza przed podpisaniem aktu notarialnego, a w momencie, w którym akt zostanie podpisany, to notariusz ma obowiązek przelać pieniądze sprzedającemu i w ten sposób jedna i druga strona jest zabezpieczona co do takiej transakcji.
Spore emocje budzą też kwestie dziedziczenia zarówno majątku, jak i długów. Żeby nie dostać przykrego prezentu po zmarłym członku rodziny, należy koniecznie odwiedzić notariusza.
Dziedziczymy spadek, na szczęście obecnie z dobrodziejstwem inwentarza, czyli odpowiadamy za długi tylko do wysokości aktywów, no ale jednak odpowiadamy. Także mamy pół roku na odrzucenie spadku od dowiedzenia się o tym, że wchodzimy w krąg spadkobierców.
Notariusz to osoba zaufania publicznego, który potwierdza autentyczność dokumentów, tworzy umowy sprzedaży, darowizny czy testamenty, zapewnia ochronę interesów stron, o którego roli niektórzy wciąż dowiadują się dopiero po fakcie.
Zawsze warto dopytać się, jak rozwiązać swój problem, zanim podejmiemy złą decyzję. Notariusz jest prawnikiem pierwszego kontaktu i zawsze warto zapytać go o to, jak rozwiązać swój problem i jaką dobrać czynność do założonego przez nas celu.
Przykład? Postępowanie spadkowe w sądzie trwa ono co najmniej pół roku.
U notariusza można załatwić to wszystko jednego dnia. Jest tylko jeden warunek. Musi być tutaj brak sporu, czyli notariusz to taki sędzia pokoju. Wyręcza tam sąd, gdzie strony chcą załatwić sprawę, ale nie pozostają ze sobą w konflikcie.
Lubelska Izba Notarialna zrzesza ponad 300 notariuszy.
Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży Archidiecezji Lubelskiej ma swoje święto patronalne. Młodzi wierni świętują pod hasłem Budujemy miłością, a podczas obchodów przyjęli do swojego grona nowe osoby.
Do grona KSM dołączyło dziś 14 osób, w tym Zuzanna Aftyka.
Czuję, że to otworzy mi jakąś na pewno ścieżkę rozwoju, jakby to też pogłębianie wiary. Myślę, że to też na pewno jest dużym czynnikiem, dlaczego chcę złożyć to przyrzeczenie. No, widzę, że to otworzy taką nową drogę przede mną.
Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży to wspólnota, która organizuje wiele wydarzeń, takich jak drogi krzyżowe, bal młodych czy spotkanie kandydatów do bierzmowania Rozpaleni.
Rozpaleni to wyjątkowe, myślę, że na skalę całej Polski wydarzenie, bo gromadzi prawie 2000 osób. Na tym rok mamy już zapisanych nawet ponad 2000 osób. Są to właśnie młodzi, którzy często przygotowując się do sakramentu bierzmowania, po długim czasie rozłąki z Kościołem, z Panem Bogiem, wracają do Niego i odkrywają Go na nowo.
Bardzo ważne w stowarzyszeniu jest poczucie wspólnoty, przynależności i dumy z własnej wiary.
Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży jest takim znakiem nadziei dla Kościoła, nie tylko tego lokalnego, ale i całego. Bo patrzmy, że na młodzieży się buduje, bo ta młodzież ma realnie wpływ na to, co będzie się działo w przyszłości. I te postawy, jakie my kształtujemy w KSM-ie, oni wnoszą do społeczeństwa tam, gdzie żyją.
Członkowie KSM-u angażują się w posługę parafialną, organizują akcje wymyślone przez centralę, ale mogą też być kreatywni. I są.
Są też takie akcje, które po prostu wykonujemy sami, czy są akcje Kremówka, akcja Palma, czy niektóre oddziały sprzedają znicze, flagi rozprowadzają. To bardzo autonomicznie działają oddziały, które po prostu też dbają o to, żeby jakoś mieć z czego funkcjonować.
Patrzę dzisiaj na ławki w katedrze. Są tam KSM-owicze, którzy dzisiaj prowadzą swoje firmy, restauracje, sale zabaw dla dzieci, a oni wszyscy chwalą się tym, że zaczynali razem z nami w KSM-ie.
Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży Archidiecezji Lubelskiej zrzesza około 1500 członków.
Nietypowi lokatorzy pojawili się w jednym z bloków w Tomaszowie Lubelskim. To nietoperze i jak się okazuje, problem jest niemały, bo to największe w Polsce nietoperze borowce.
Wcześniej było ich mniej, a teraz jest ich więcej, dużo więcej, więc sobie zatrzymują się na boazerii tu u sąsiada. Zawisają, mają łebki takie jak myszki. Super są, ładne.
Sezonowymi gośćmi są tu nietoperze. Najbardziej aktywne są jesienią wtedy, kiedy zapada zmrok.
One za oknem tak sobie Czmychają, no bardzo, bardzo ich widać, ale nie przeszkadzały, a teraz no, troszkę przeszkadzają.
Niepokojący lokatorzy rozgościli się w kratce wentylacyjnej w Tomaszowie Lubelskim w bloku przy ulicy Rejtana. To tu znalazły sobie schronienie, ale mieszkańców zaniepokoiło to, że przez otwór w kratce zaglądały do klatki schodowej. Sprawę zgłosili do spółdzielni.
Zgłosiliśmy to do Fundacji Salamander. Dzięki tej fundacji, fundacja uruchomiła później swoje kontakty. Tutaj dzięki panu właśnie Mościckiemu, który jest takim regionalnym opiekunem tych nietoperzy, nastąpiło zgłoszenie do Straży Pożarnej. Ta Straż Pożarna dzięki panu komendantowi też oczywiście, za co dziękujemy, pomogła nam tutaj odnośnie użycia tej zwyżki.
Jak się okazało, to największe w Polsce nietoperze borowce. Mają 45 cm rozpiętości skrzydeł.
Borowce to są nietoperze, które przede wszystkim penetrują, jak sama nazwa wskazuje, bory, czyli lasy, ale też ich okolice. Natomiast szukają sobie dobrych miejsc schronienia. Dla nietoperzy to zawsze były jaskinie, góry. Natomiast gdzie w naszym roztoczańskim krajobrazie znaleźć góry? Wybierają po prostu albo dziuple w starych drzewach, albo po prostu jakieś nieszczelności w budynkach.
Początkowo działania miały polegać na przeniesieniu ich w bezpieczne miejsce. Ostatecznie nie udało się ich wyłapać i służby zabezpieczyły odpowiednio kratkę wentylacyjną.
To jest pierwsza nasza tego typu akcja z udziałem Straży Pożarnej, przy współudziale Spółdzielni Mieszkaniowej. Próbujemy ratować to, co jeszcze jest cenne i staramy się nie zaszkodzić tym zwierzętom.
Kolejnym etapem ma być montaż kamerki i stała obserwacja nietoperzy. Dla przyrodników to niezwykłe zjawisko, bo borowce odlatują na południe Europy, a ostatnie lata pokazały, że jednak zostają. Dlatego warto się temu przyjrzeć. Można przypuszczać, że może to być skutek ocieplenia klimatu.
A dziś u nas wcale ciepło nie jest, za oknem zima. Ile potrzyma? O tym za chwilę Marta Gogłoza i prognoza pogody. Ja zapraszam Państwa na wieczorną panoramę lubelską o 21:30. Do zobaczenia.